Czwarta rzecz. Zasady. Warto jest wypracować pewne zasady dotyczące wykorzystania narzędzi cyfrowych w domu. Najczęściej to się odbywa w ten sposób, że rodzic jako ten faraon albo król mówi: wy, dzieci, możecie grać w gry komputerowe w soboty 2 godziny dziennie. I zadowolony jest z siebie bardzo, ponieważ tak przeczytał w książce, że warto ustalać zasady, warto, żeby tak tych gier nie było za dużo, więc myśli, że ale super, jestem rodzicem, nie? Problem w tym, że poddani faraona robią wszystko, żeby te zasady złamać i jakoś je obejść. Zaczyna się zabawa w kotka i myszkę. Jeżeli rodzic jest w stanie kontrolować dzieciaki tak, żeby one grały faktycznie 2 godziny w sobotę, to spoko. Ale co, ma tam z nimi cały czas być? Czy ma im odcinać prąd po 2 godzinach? A jak to się ma do budowania poczucia własnego sprawstwa, poczucia decyzyjności u dzieci, wychowywania ich do tego, żeby były autonomicznymi podmiotami? Nie bardzo. To się raczej przyczynia do tego, że dzieci uczymy bycia posłusznym i uległym. Jak będą dorosłe, to też będą posłuszne i uległe, wtedy, kiedy ten, kto nimi rządzi, będzie widział, a jeżeli tego nie będzie widział i nie będzie możliwości kontroli, to wtedy będą na wszelkie możliwe sposoby różne zasady próbowały łamać. Jakie jest tu rozwiązanie w takim razie?